Cześć, z tej strony Goofys 1999 i witam Was już w poprawionej wersji odcinka, w kolejnej mojej poprawionej wersji odcinka z serii Moja opinia seriali animowanych zagranicznych. Dwa recenzje dwa recenzje Wilka i Zająca w oryginale Nu Pogodi już robiłem dawno temu. No drugą robiłem w grudniu 2022 roku, natomiast pierwszą w czerwcu 2022 roku. Postanowiłem tak więc zmienić moją opinię tego serialu. Czym się tutaj poprawi? No na przykład 17 i 18 no nie były takie złe jak 19 i 20. No dobra, tak więc serial Nu Pogodi. W Polsce Wilk i Zając. Lub też Ja ci pokażę, ja ci jeszcze pokażę. Czekaj, ja ci pokażę. Ja ci dam nauczkę, jeszcze mnie popamiętasz. Nie uciekaj, zajączku, popamiętasz mnie. To radziecki, a później rosyjski serial animowany, produkowany w latach 1969-2006 przez rosyjskie studio Sojuz Multfilm. Opowiada o przygodach wilka, który próbuje dopaść zająca i ganiając się przeżywają mnóstwo zabawnych przygód, z których zając zawsze wychodzi cało. No dobra. Moim zdaniem serial animowany jest idealny. Jak większość kreskówek znanych z czasów PRL-u, jak i tych zagranicznych, jak i również kreskówek lat 60. XX wieku, który no nie był taki dobry dla amerykańskiej animacji, ale nie był taki zły. Był to moim zdaniem idealny serial. Moim zdaniem serial prezentuje się idealnie. Moim zdaniem głównie dlatego, bo ma zabawną, jedną z najlepszych... O, to jest chyba serial, którym nie ma slapsticku, ale ma komedię. No dobrze.
Jest tutaj, można się pośmiać, nawet gdy nie ma slapsticku. A jest komedia. No dobrze, serial to dla mnie jest, moim zdaniem jest to amerykański, jest to rosyjski, radziecki, czy też rosyjski, radziecka lub rosyjska wersja Toma i Jerry'ego lub Strusia Pędzi Wiatra powstałego w USA. Moim zdaniem serial prezentuje się bardzo dobrze. Na plus Bolek i Boże. Utalentowany głos Antonina Papanowa i Kłary Rumiankowej oraz, no dobrze, nawet aktorstwo głosowe w 19-20 no też jest dobre, mimo że odcinki są na odwal zrobione. No dobrze. Wiele niezapomnianych odcinków, takich jak bardzo dużo odcinków najlepszych, głównie pierwsze 16, 17 i 18, mimo że są złe, nie są takie złe jak 19 i 20. Dla mnie też prezentują się idealnie jak od pierwszego do 16 i są to niedoceniane odcinki Wilka i Zająca. No dobra. No dobra, nawet lubię sceny, w której wilk gania zająca. Nawet muzyka jest tutaj jedna z najlepszych, bo to jedna z kilku kreskówek, która używa muzykę nieskomponowaną na potrzeby serialu. Głównie muzyka klasyczna, głównie muzyka, a zwłaszcza rosyjska. Były jeszcze dwa polskie utwory. Ala Makota i orkiestra i piosenka Orkiestra Dentej, która jest pa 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 pa. Brzmi trochę jak pa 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 pa. No dobrze. Jak wiadomo, to był jeden z moich ulubionych seriali. Projekty Wilka i Zająca też są idealne. Zwłaszcza te używane od 2 do 20. No dobra. Na przykład, o. No serial poszedł chyba najlepiej. Jest to też moim zdaniem najlepszy radziecki serial animowany. No dobra, na minus. Animacja, mimo że jest dobra, nie zawsze jest dobra. Pierwszy odcinek miał trochę wadliwą animację, bo wszyscy nie przypominali jeszcze siebie z późniejszego serialu. Na przykład Wilk wyglądał tutaj dziwnie. Zając też.
17 i 18 to, no, chyba mają najgorszą animację ze wszystkich. Właściwie pierwszy ma najgorszą. 17 i 18, no dobra, na płytach DVD po prostu mają wyblakłe kolory. No dobrze. Nawet na DVD, a no dobrze. No mnóstwo scen palenia. Nawet wilk i zając, który próbuje uratować wilka, no mogą być trochę dziwne. No i szkoda, że zając występu ma mniej czasu ekranowego. No dobrze, gdyby miał dużo, byłoby jeszcze śmieszniej. No dobra, serial jak wiadomo poupadał po upadku Związku Radzieckiego, ale odcinki 17 i 18, mimo że dały nam spadek wilka i zająca, nie były takie złe. Nawet mimo negatywnych ocen, je uwielbiam nadal. No dobrze, i to jest chyba moim zdaniem najmniej zły spadek, no dobrze, ze wszystkich seriali. Po prostu 17 i 18. No dobra, nie były takie złe, nadal przypominają odcinki pierwszych 16 odcinków. Natomiast 19 i 20, no dobrze. Odcinek są jeszcze gorsze od tych, ponieważ jak wiadomo, o, na przykład nie na miejscu muzyka. Chyba najgorszy minus tego serialu, nawet polski dubbing stworzony przez GMC Studio, no jest jednym z najgorszych polskich dubbingów. Na szczęście nie jest taki zły jak polski dubbing Sonic Świąteczna Przygoda, którego nigdy nie oglądałem i nigdy nie byłem fanem Sonika. No dobrze. No na przykład, bo ma kiepskie teksty piosenek i jeszcze postać i dogrywanie aktorów na siłę, na przykład Steka Wilk i jeszcze co gorsza postać nie rusza ustami. W niektórych odcinkach, gdy postać nie rusza ustami, aktorzy się odezwali. No dobrze, i co gorsza jeszcze za większość odgłosów wilka i zająca zostawiają na język rosyjski. No ale aktorstwo głosowe jest chyba najmniej złe ze wszystkich złych dubbingów. Nawet nie jest też taki zły jak tybetański dubbing SpongeBoba, z którego kiedyś zrecenzuję. Już słyszałem wszystkie złe głosy z wyjątkiem głosu Sandy, ale słyszałem ją trochę, ale zatkałem uszy, bo był strasznie piskliwy. <laughs> Głos Sandy w tybetańskim dubbingu jest jeszcze gorszy od głosu Planktona w japońskim dubbingu czy Patryka. No dobrze, też w tym samym japońskim dubbingu. O, Patryk w tybetańskim dubbingu bardzo źle brzmi. No dobrze. Pirat Patch i Latający Holender też. No, a wracając do Wilka i Zająca jeszcze jedno. Serial prezentuje się idealnie.
I ten serial po Scoobym Doo, Tomie i Jerrym i SpongeBobie moja czwarta ulubiona kreskówka z dzieciństwa. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć!